Siemanko, witam w mojej kuchni. Dzisiaj przeprowadzimy sobie test śledzików a'la Matias, czyli po prostu śledzie w oleju. Zapraszam. Taką podstawową rzeczą, którą znalazłem tutaj, to spojrzałem sobie na skład i co się okazało? Każdy z tych śledzi ma ten sam skład, te same składniki idą do każdej z tych paczek. Mało tego, każdy śledź jest łowiony w tym samym łowisku. Powiem Wam, to jest łowisko VO27. Tak więc może się zdarzyć tak, że tutaj jest brat, tutaj jest siostra, tutaj jest kuzyn, tutaj jest w różnych opakowaniach. To jest to samo łowisko, na pewno jedzą te śledzie to samo, więc wielkich różnic w tym teście się dzisiaj nie będę spodziewać. A taką ostatnią wspólną rzecz, jaką znalazłem, to znalazłem to, że Lisner jest producentem filetów śledziowych dla Biedronki. Ale są pewne różnice. Słuchajcie, jedyną rzeczą, które one się różnią, te filety śledziowe, to są proporcje. W niektórych jest więcej fileta śledziowego, w niektórych jest więcej oleju. No i oczywiście jeszcze różnią się kasą, bo mam tutaj dwa najtańsze. To jest oczywiście Biedronka i Seko. Są naprawdę bardzo tanie, bo ten z Biedronki kosztuje tylko 15,20 za kilo, ale trzeba kupić dużą paczkę. A ten Seko 15 zł i 16 groszy. No i mamy też najdroższe. Najdroższy jest Lisner, który kosztuje 25 zł 42 grosze. I z Tesco. Matijasy z Tesco są najdroższe, bo kosztują 19,96. Różnica jest. Zobaczymy, jaka jest różnica w smaku, ale na początek odpakuję sobie te filety śledziowe i porównam je na oko, czy one faktycznie się czymś różnią. Tak według mnie, na pierwszy rzut oka, to tutaj te śledzie niczym się nie różnią. Zobaczymy, jak wyjdą w blind teście, bo tak naprawdę, no nie wiem, ciężko powiedzieć. Niektóre są troszeczkę większe, niektóre są troszeczkę mniejsze, ale to są dalej te same śledzie. Nie ma jakichś wielkich różnicy, nie ma jakiejś wielkiej różnicy pomiędzy nimi. Tak więc przejdźmy do blind testu. Zaczynamy blind test. Teraz Magda będzie mi podawać śledziki, ja będę je próbować. Niestety Magdy Wam dzisiaj nie pokażę, bo jest w szlafroku. Śledzik numer 1, zobaczymy, jak smakuje. Ten śledź jest taki fajny, jędrny i bardzo dobrze przyprawiony. Tutaj nie ma się do czego doczepić. Na pewno, jeżeli mam kupować śledzia Matiasa, to takiego będę kupować. A nie mówiłem, że jest w szlafroku? <laughs> Śledzik numer 2. Tak samo. Bardzo dobry. Powiem Wam, że może ma mniej oleju i jest troszeczkę bardziej kwaśny, ale tak samo jędrny, fajny kawałek śledzia. Trzeci śledzik. Ten jest tak samo jak pierwszy. Idealny, fajnie słony, dobrze jędrny.
Nie jest taki kwaśny. Super. Miło się go je. Następny śledzik. Powiem Wam <laughs> szczerze, że tutaj ciężko wyczuć jakąś różnicę. Ten jest tak samo jak pierwszy i trzeci. Tutaj ciężko wyczuć jakąś różnicę. Tylko ten numer 2 był taki kwaśniejszy, ale ten tak samo, idealny. No i piąty śledzik, też pyszny, ale powiem Wam, że ten jest bardziej słony. Ten jest najbardziej słony z nich wszystkich. Ale też jest fajny, taki delikatny, wszystko naprawdę spoko. Jedyne, czym się wyróżnia, to tym, że ma troszeczkę więcej soli. No i ostatni śledzik na końcu. W sumie Wam powiem, że ten jest najbardziej taki sprężysty. I fajny ma olej. Ale tak ciężko sprawdzić, która jest różnica. Jaka jest różnica pomiędzy nimi. Tutaj naprawdę ciężko znaleźć jakąś różnicę pomiędzy tymi śledziami. Każdy z nich jest naprawdę bardzo dobry, więc nie ma wygranego, nie ma przegranego. Kupujcie śledzie jakie chcecie i ja tutaj nie widzę żadnej różnicy pomiędzy nimi, takiej przeważającej, że jeden jest lepszy, drugi jest gorszy. Matijasy to matijasy. I wiecie co? I właśnie dlatego zrobiłem ten test, bo byłem ciekawy, czy jest jakaś różnica pomiędzy tym śledziem, a tym śledziem, a tym śledziem, a tym śledziem. Jedyna różnica jest w gramaturze, no i oczywiście w hajsie. Który chcecie, kupujcie. Każdy z nich jest bardzo dobry. Jeżeli macie nadmiar gotówki, kupujcie najdroższe. Jeżeli nie macie zbyt dużo hajsu, kupujcie najtańsze. To jest i tak wszystko jedno i to samo. Dziękuję bardzo, życzę smacznego i zapraszam po więcej testów każdy poniedziałek o 17:00. Do zobaczenia. I piszcie pod spodem, jakie testy byście chcieli zobaczyć. Na razie.